Kilka dni temu prezydent Puław Paweł Maj poinformował na swoim facebookowym profilu o dalszym przeznaczeniu Domku Greckiego, który jest obecnie siedzibą Biblioteki Miejskiej. Budowa mediateki powoli dobiega końca, a instytucja przymierza się do przeprowadzki do nowych murów. Oddanie nowo powstającego budynku przy ulicy Wojska Polskiego planowane jest w kwietniu przyszłego roku. Wtedy też zwolni się obecnie zajmowany przez bibliotekę obiekt. Od dłuższego czasu pojawiały się spekulacje co do dalszego wykorzystania dotychczasowej siedziby biblioteki. W zeszłym tygodniu prezydent ogłosił, że podjął decyzję o przeznaczeniu jej na potrzeby seniorów oraz przeniesieniu w to miejsce pracowni dokumentacji dziejów miasta, która obecnie mieści się w Domku Aleksandryjskim wynajmowanym miastu przez Jung. Pomysł ten nie przez wszystkich puławian został przyjęty entuzjastycznie, jednak każdy komentarz, którego treść nie wyrażała aprobaty, został z profilu prezydenta usunięty, a jego autorzy zablokowani. Na profilu prezydenta Pawła Maja, który używa mediów społecznościowych do komunikacji z mieszkańcami, pozostawiono jedynie przychylne głosy. Nie tego oczekują puławianie od przedstawiciela swojego miasta, który przed wyborami twierdził, że Puławy potrzebują zmiany. Nie jesteśmy przekonani, czy na pewno o taką zmianę chodziło. Na pytanie o sytuację prezydent odpowiedział wymijająco.
Proszę pana, spotkaliśmy się, żeby rozmawiać o seniorach, o szczytnej, szczytnej idei, która zakiełkowała wiele lat temu w myślach i sercach wielu osób, a dzisiaj owocuje. Dziękuję serdecznie.
Centrum Aktywizacji Seniorów ma być miejscem, w którym będą odbywały się wydarzenia skierowane przede wszystkim do puławskich seniorów. Prezydent uważa, że tu cytat, będzie to doskonałe miejsce do stworzenia platformy łączącej organizacje pozarządowe działające na rzecz seniorów. Fakty natomiast są takie, że budynek tylko częściowo dostosowany jest do potrzeb osób starszych. By dostać się do budynku, trzeba pokonać schody. Podobnie jest z dojściem na sam teren przed biblioteką. Budynek wprawdzie posiada podjazd dla wózków, ale prowadzi on na balkon. Prezydent nie widzi problemu w tym, by osoby niepełnosprawne wchodziły do budynku właśnie przez te boczne drzwi. Obiekt nie posiada również windy.
Chciałbym jako prezydent, żeby Domek Grecki dalej służył mieszkańcom, służył na różnych płaszczyznach i znaleźliśmy takie rozwiązanie, że przekażemy dół, przekażemy naszym organizacjom senioralnym, stowarzyszeniom seniorów, Puławskiej Radzie Seniorów, Uniwersytetowi Trzeciego Wieku i tutaj będą mogły na parterze mieć swoją siedzibę. Na górze będzie pracownia historyczna dziejów miasta Puławy i całość będzie właśnie, yy, obiekt cały będzie nadzorowany przez Muzeum Czartoryskich, a dół właśnie dla seniorów. Jest to wspaniałe połączenie tej historii, która tutaj była, bo pamiętajmy, że w dwudziestym pierwszym roku całość osady pałacowo-parkowej została nadana jako status pomnika historii przez prezydenta R P. Domek Grecki też znajduje się w tej enklawie naszego pomnika historii. I tutaj chcemy w tej oazie zieleni, otoczenie spokój, zieleń, gdzie tworzyła się historia, tworzyć dalszą historię wspaniałych ludzi, naszych seniorów na różnych płaszczyznach, którzy od lat nie mieli swojej siedziby, stowarzyszenia błąkały się, można powiedzieć, po różnych, po szkołach, po różnych instytucjach, wynajmowały Powierzchnie, gdzie, gdzie mogły się spotykać. Nawet Puławska Rada Seniorów spotykała się z mieszkańcami w szkołach, też wynajmowanych w jakichś pomieszczeniach. Chcemy tutaj skupić, zintegrować w porozumieniu z seniorami. Oni będą współdecydować o ostatecznym kształcie tego miejsca, gdyż teraz musimy dokładnie rozplanować, gdzie będą mieli swoje pomieszczenia, jakie pomieszczenia, gdzie, gdzie będą pomieszczenia dedykowane Muzeum Czartoryskich i ogólnie o kształcie tego miejsca. Tamte drzwi wejściowe, gdzie jest podjazd, są przystosowane, można wjechać bez problemu, bezpośrednio z podjazdu. I cieszmy się, że ten budynek przez tyle lat działał, był dostosowany na pewno na parterze dla niepełnosprawnych i taki pozostanie.
Problem dostępności Domku Greckiego dla seniorów został zauważony przez radną Halinę Jarząbek, która na ostatniej sesji Rady Miasta zwróciła na niego uwagę.
Szanowni Państwo, tu padaje, pada wiele górnolotnych zdań i tak dalej, a ja powiem, że ja w decyzji prezydenta widzę jeden problem bardzo przyziemny. Otóż w wieku starszym ma się na ogół problemy z chodzeniem. Tam są schodki, tam jest daleko do komunikacji miejskiej. W pewnym wieku seniorzy nie jeżdżą już samochodami i w pewnym wieku człowiek liczy, jak naj, ile mniej kroków musi przejść do przystanku komunikacji miejskiej. I tam jest po prostu, proszę Państwa, nie wiem, pan samolotem będziemy przewozić. Ja przepraszam seniorów, ale ja też jestem w, w pewnym wieku i mam pewne problemy, też bywało, że z, z chodzeniem. I wiem, co to znaczy. I, i to jest, uważam, i, i najpoważniejszy problem tego, tego rozwiązania. Nie, nie chodzi, ja, ja nie mam, prezydent podjął, podjął, odpowiada za to, odpowiada, ale to jest najpoważniejszy problem tego rozwiązania. I bardzo proszę o przemyślenie, bo, bo, bo naprawdę sprawa jest poważna. To będzie coraz mniej do, do, na zajęcia, na pewne spotkania uczęszczać coraz mniej seniorów, bo po prostu nie dojdzie się tam. A już schodzenie ze schodów, bo jeszcze wejść można, ale schodzenie, ci co mieli problem z kolanami, wiedzą to najlepiej.
Przedstawiciele Puławskiej Rady Seniorów mimo wszystko są zadowoleni z tego, że po kilku latach starań otrzymują wreszcie miejsce do prowadzenia swojej działalności.
Nadarzyła się okazja, żebyśmy mogli wreszcie mieć swój jakiś kąt, gdzie moglibyśmy się spotykać, zapraszać jakichś sławnych ludzi i nie chcielibyśmy się czuć jakoś tak wyalienowani ze społeczeństwa, jako ta grupa, która no jest tutaj liczna w Puławach, no a nie jest dostrzegana poprzez poprzednie władze, że po prostu nie, nie znalazły do tej pory dla nas jakiegoś lokum. I to, co pan mówił, właśnie przeszliśmy z panem prezydentem, byliśmy wcześniej, tu oglądaliśmy. My nie chcemy całego budynku dla siebie. Chcemy ten dół, gdzie właśnie akurat są warunki dla seniorów, gdzie można byłoby stworzyć kąciki zainteresowań, spotkania, odczyty, tak jak do tej pory, także ta biblioteka by w pewnym sensie nie straciła na swojej popularności tutaj wśród mieszkańców Puław, bo my mamy kontakty z wieloma ludźmi i myślę, że przez to, że dostaniemy tutaj ewentualnie, mówię, ten lokal, jeżeli taka decyzja będzie, to będziemy bardzo zadowoleni. A jeszcze tak dla humoru dodam, że ten budynek jest starym budynkiem. Seniorzy też należą do grupy starych seniorów, także pasujemy do siebie jak ulał.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej osiemnaście w Puławach kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od ósmej do siedemnastej, a w sobotę od ósmej do czternastej. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska osiemnaście, telefon osiemdziesiąt jeden osiemset osiemdziesiąt sześć sześćdziesiąt trzy dwadzieścia pięć. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.